Dzień dobyrek. Przepraszam, że tak bez pukania, ale ładny salon tutaj macie, podoba mi się, czysto, schludnie, przyjemnie. Fajna wykładzina. Nie wiem, tu się buty zzuwa? Koleś, pracujesz tu? Robisz tu? Popychasz te fureczki? Jesteś handlarzem? Co? Ha, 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 ha. Co jest? Za dużo pytań, za mało odpowiedzi? Co tam?
<clears throat> Tak, pracuję tutaj.
Pracujesz tu? Aha, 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 aha. Fajna robota, fajna. Super, super, podoba mi się, fajna.
Dziękuję.
Ty koleś, a ty wiesz, co jest fajnego w mojej robocie?
Co?
Że jej nie mam. A ten, się przedstawię, nie? Mówią o mnie Wesoły Stach. Wiesz, kolego, dlaczego?
Bo tak ma pan na imię?
Nie, bo jestem wesoły. <laughs> A ty, koleś, jak tam się nazywasz? Jak się zwracać do ciebie? Spokojnie, widzę.
Proszę pana.
Masz naszyweczkę robotniczą swoją. Czytać umie. Aha, Hugo Boss. Czyli co? Hugo, jesteś tu szefem, tak? Boss, ty, Hugo, ty. A to się jakoś zdrabnia, to Hugo? Jak stara na ciebie wołała, co? Hugenocik, ty? <laughs> Dobra, nieważne, stare dzieje, słuchaj. Bo jak przechodziłem sobie na zewce, to popatrzyłem tutaj do środeczka.
Gdzie?
No byłem na zewce, nie? I popatrzyłem do środeczka na zewce.
Na Zewce.
Na zewce, byłem na zewce, jestem wewce, nie? Na zewnątrz zewka, tutaj wewka, nie? Zewka, wewka, zewka, wewka, między nami szyba, w szybie co?
Co?
Szkło, ha, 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 ha. Dobry jestem w te klocki, ty. I słuchaj, ty, popatrzyłem na te dwa modele, co tam pod szybą trzymacie, nie? I słuchaj, jak ten czarny się nazywa, co, jak on ma na imię, ten czarny Ferrari?
Ferrari F40.
F40, aha, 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 aha. A ten obok niego, ten czerwony, to jak on ma na imię?
Ferrari F50.
F50, aha, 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 aha. No to tak na pierwszy rzut oka, nie? Jak popatrzę, to od razu mówię, nie? Że ten F50 to jest o 10 lepszy niż F40, nie? Tak patrzę i od razu widzę, nie? No bo motoryzacja to jest mój kotek i tak popatrzyłem na to.
Konik!
Żyrafa, większe wgrałem, te. <laughs> Nie graj w to ze mną, dobry jestem w te klocki, ty. Ty, czekaj, a tego nie widziałem wcześniej z zewki. Co wy go tak trzymacie tamten model przy tym, przy ścianie? Ten brązowy. Co to jest za model, ten kanciasty tam?
To jest biurko.
<laughs> No w sumie, po co szuflada Ferrari, nie? Ty. To nie, to taki model mam, to nie cza, nie? A ten czerwony tutaj, jak on się nazywa, co tam reflektorkiem do mnie mryga?
No, proszę pana, to jest akurat duma naszego salonu.
Aha.
Ferrari California.
Ferrari, California.
Kalifornia, wesoły stan. <laughs> Tutaj czeka wesoły Stach. <laughs> Coś się tu zazębia. <laughs> Dobra, okej, mamy tu idealną sytuację, nie? Jest klient, który tam ciutka jest zainteresowany. Ty bardziej chcesz to popchnąć, nie? Wiesz, co masz zrobić, nie? Uwiedź mnie. Co mu tak pod maseczką gulgota?
No proszę pana, ośmiocylindrowa jednostka.
8 cylindrów, bardzo dobrze, super. Bardzo dobrze, jeden więcej niż 7, dobrze, no. No, dalej.
Moc 560 koni mechanicznych.
O, człowieku, to jest całe statko, ty. A tu czeka cowboy, ty. Zagonię kucę do roboty. No dalej.
3,5 sekundy do setki.
I Stacha nie ma, ty. Ty, a Stach gdzie? O, daleko, w Kalifornii. Dobra, dalej.
No proszę pana, no cóż jeszcze. O, prędkość maksymalna to 335 km na godzinę.
O człowieku, to tu normalnie frunie, ty. A ja nie mam licencji pilota, ty. <laughs> Że to frunie, a ja nie mam licencji pilota, bo jak coś lata, to trzeba mieć na to licencję, żeby latać, to trzeba mieć licencję. Taki żart kiedyś złapiesz, no. Dobra. A powiedz mi, to ważne pytanie jest, nie? Ile on tam szarpnie na setkę? Ile to spali, ty?
No proszę pana, jak pan tak dobrze dociśnie, to i ze 30 litrów.
Aha, aha. Czyli co, jak ja będę jechał na działkę, to muszę wziąć chwilówkę? No w sumie <laughs> jest zabawa, są koszta, <laughs> nie? Dobra, do przełknięcia. A ten, hamulce?
Proszę pana, czterozaciskowe, karbonowo-ceramiczne.
Nie, pytam, czy są. Dołączacie do kompletu?
Tak, są w komplecie.
No to najważniejsze, pojemność.
Silnik o pojemności 5 litrów.
Bagażnik. 6 worków ziemniaków wejdzie?
Proszę pana, przecież to jest sportowe auto. Królowa szos. Jakie ziemniaki w workach?
Aha, aha, aha. A ten aluzem?
Niestety nie.
Czyli są minusy. Nie wiem, no bo do teraz wycieczki na działkę to przestają mieć sens, nie? Zwłaszcza, że to nie moje działki, także do mojego obecnego auta wcisnę z 8 worków ziemniaków, także no to tutaj, no myślę, nie?
O.
Myślę, nie?
Przepraszam, z ciekawości oczywiście, pan szanowny obecnie to czym jeździ?
Proszę pana, klasyczną niemiecką myślą technologiczną, proszę pana, szyk, prezencja, pakowność, elegancja.
Czym?
Warabaraburgiem.
Nigdy nie słyszałem.
Bo nigdy tędy nie przejeżdżałem. Dobra, no mamy tutaj idealną sytuację, jestem zainteresowany. No to koleś gadaj. Cena.
<laughs> Proszę pana, obawiam się, że cena to może pana porazić.
Ho, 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 kiedyś na budowie pracowałem, prąd mnie poraził, stoję, ty.
Jeszcze raz?
Tylko raz, drugiego bym nie przeżył, co ty? No to ile to tam?
Proszę pana, no. 1 200 000.
No to pojawia się pytanie, nie? Przyjmujecie auta w rozliczeniu? Tak?
Tak.
No, to super, okej, no to bo w 84 mój stary, nie? Za Warabaraburga dał dwie bańki, także poproszę kluczyki, jesteście krewni 8 stówek, nie?
<laughs> Proszę pana.
No rozłożę wam na raty, no spoko, no jesteśmy kolegami, nie?
Proszę pana, przecież to było przed denominacją.
No a ja jestem przed kolacją, ty, no. No nie, no jasne, że nie mam takiego hajsu ze sobą, ale tutaj w kieszonce mam ze sobą cały swój miesięczny utarg, także jest o co powalczyć, weź mi zrabatuj, nie?
Chwileczkę, przecież pan mówił, że pan nie ma pracy, to...
No, ale mam trójkę dzieci.
No i?
No co, no i co pan nie słyszał o tym programie rządowym pomocy dla obrotnych?
Wie pan, nie kojarzę.
No jak pan nie słyszał o tym, że rząd wspomaga nie tych, co na bezrobociu kładą się do łóżka i działają?
Wie pan, przykro mi, nie słyszałem.
To co, nie słyszał pan ten program 400+?
Ach to, ale to 500 plus.
Nie no, 400, jakbym miał 500, to bym oszalał, człowieku.
Proszę pana, 500 plus.
Naprawdę?
Oczywiście, to pan telewizji nie ogląda?
Serio 500?
Oczywiście.
Kuźwa, to Anka mnie na kasę robi. Matko. Matko, i to kosztem dzieci, ty. Dobra, nieważne, mam tutaj 1200 złociszy. No weź mi koleś zrabatuj wersję, no nie wiem, jakiegoś golasa mi sprzedaj. To jest moje marzenie jeździć ze znakiem Ferrari. No weź, bądź człowiek, no ile tego w miesiącu popchniesz? No dwa?
Proszę pana, pan ma 1200 zł. I to wszystko, co pan ma?
No, tyle mam. No, a no to jest to same banknoty, no człowieku, to szeleści, człowieku, człowieku, poczet królów polskich od A do Z, człowieku.
Tak, a jaki jest król na A?
A może Kazimierz, ty, <laughs> kurde. Troszkę ich tam było, no weź, no.
To jest pana marzenie, tak?
No.
Pan ma 1200 zł.
No tyle mam, no.
No dobrze, proszę pana. W tej kwocie to ja mogę panu zaproponować, wie pan co, taką najprostszą wersję Ferrari.
No i można frontem do klienta? No dobra, to kiedy mam się zgłosić po auteczko?
Oczywiście. A to już za moment.
Naprawdę?
Oczywiście.
No człowieku, tylko jak będziesz wjeżdżał mi lakieru nie porysuj, ty. Dawaj go.
Gratuluję w imieniu własnym i naszej firmy.
Sorry, miszczunciu, że spytam, ale gdzie jest reszta elementów do składania?
Nie, nie, proszę pana, to jest komplet.
To jest to?
Tak.
Kuźwa, za 1200 zł kupiłem se latający dywan?
Gratuluję. Co pan z nim zrobi?
No co, wsadzę do Warabaraburga, co? Miałem jeździć ze znaczkiem Ferrari, będę jeździć. No, marzenie spełnione, ty. Koleś, a ty masz jakieś marzenia?
Ha, proszę pana, niech pan spojrzy. Ja mam pracę jak marzenie.
No, a moim marzeniem to jest mieć pracę.
Niech pan idzie do urzędu pracy.
<laughs> Po co? Jeszcze dadzą mi pracę i stracę marzenie, ty. Hej.